Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Chin. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, jak urządziłem moją bibliotekę w naszym domu tutaj w Chinach. Moje trzy główne hobby to czytanie książek o biznesie, pisanie artykułów biznesowych i kolekcjonowanie różnych książek o tematyce biznesowej, o tematyce ekonomii, zarządzania finansów i tak dalej. Także dzisiaj Wam opowiem trochę o tym, jak tutaj urządziliśmy bibliotekę w naszym domu i jakie mam książki, jakie książki czytam. No, także myślę, że to będzie dość interesujące. Sami zobaczcie. Tutaj w jadalni mamy bibliotekę. Dwa regały na książki. One mają 80 cm szerokości. 80 cm. Także tutaj jest główna część jakby. Tutaj jest większość książek, które mam, które udało mi się zebrać do tej pory. Tutaj w salonie też mam kilka dodatkowych książek. Także tu mam jeszcze kilka. I jeszcze mam kilka tutaj, o. Tutaj w sypialni mam jeszcze kilkanaście książek, cały rząd. Cześć An An. Hi. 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 No, An An generalnie nie śpi, właśnie się obudziła, miała iść spać, ale jeszcze nie śpi, no więc An An pomoże mi nakręcić dzisiejszy film. An An, pomożesz tacie nakręcić film?
No, także może An An mi pomoże. A generalnie mówiąc, mam około 400 do 500 książek o tematyce biznesowej w swojej około 400 do 500 książek o tematyce biznesowej w swojej bibliotece tutaj w domu. Tak? 400-500 książek. Koszt myślę, że budowy takiej biblioteki zajęło mi to no, kilka lat, rok, 2 lata, żeby skolekcjonować te wszystkie książki. Myślę, że koszt wynosi około 100 tysięcy juanów. 100 tysięcy juanów. Chcąc zakupić takie książki, to jest jakieś 50-60 tysięcy złotych. No, także myślę, że w takich granicach. Tutaj książki po angielsku w Chinach o tematyce biznesowej są bardzo drogie, około 100-200 juanów za egzemplarz, jeśli chcecie nowy kupić. A jeśli chodzi o książki z drugiej ręki, to nie ma takiego wyboru. Jeśli chodzi o angielskojęzyczne. Dobra, to teraz wam pokażę, co mam, jakie książki mam tutaj. Dobra, tutaj mamy kilka książek. 99% książek jest po angielsku u mnie. Inteligentny inwestor, 4-godzinny dzień pracy, Warren Buffett, tutaj ekonomia w 30 sekundach, jak zarabiać na akcjach, odnośnie handlowaniu akcjami, historia Enronu, dość popularna, jak zdobyć przyjaciół i wpływać na ludzi. Dobra, schodzimy dalej. Kiyosakiego, tak, Kiyosakiego kilka książek mam. Dlaczego najlepsi studenci pracują dla średnich studentów. O Forexie kilka książek o handlowaniu właśnie walutą. Tutaj o zarządzaniu. Książka mamy Elona Muska tutaj jest. Co tutaj dalej jest? Tutaj mamy Nigdy nie jedz samemu, popularna książka. Tutaj są podręczniki do zarządzania, do ekonomii, do finansów. Dobra, schodzimy dalej. A co tutaj mamy jeszcze? Tutaj mamy takie książki. Inwestowanie w nieruchomości. Wskaźniki ekonomiczne. Jak budować przewagę na rynku Portera. Tak, An teraz pomaga tacie opowiedzieć o książkach, tak? Jakie książki mamy w bibliotece? No zaraz wam pokażę jeszcze dalej, tylko trochę się zmęczyłem trzymaniem An An tutaj na rękach. Generalnie czytam książki, lubię czytać książki, szczególnie właśnie to o biznesie i ekonomii. Telewizji nie oglądam praktycznie w ogóle. Telewizji praktycznie nie oglądam w ogóle, także wolę coś przeczytać i wolę napisać też niż właśnie oglądać telewizję. Dobra, lecimy dalej, bo jeszcze mamy jeszcze kilka do pokazania wam. Czekajcie, usiądę sobie, bo tutaj będzie lepiej. An An, czekaj moment. O, dobra, co jeszcze mamy tutaj? Tony Robbins, tutaj też popularny autor. Richard Branson, 7 nawyków wysoce efektywnych ludzi. Coś tam o zarządzaniu strategicznym, zarządzanie głównymi klientami. An An. Tutaj mam Harariego książkę. Tą przeczytałem, Sapiens przeczytałem. Tutaj mam jeszcze mam drugą część. Jeszcze mam chyba trzecią część jeszcze gdzieś. Jak wyceniać firmy. Jak wyceniać firmy. Dobra, tutaj przechodzimy dalej. Tutaj mam jeszcze takie. O Starbucksie mam książkę napisaną przez CEO Starbucksa. Tak, An An, pomagasz tacie? Mhm. Pomagasz tacie czytać książki, tak? Mhm.
Two. Mhm. No jak wiecie, An An też bardzo lubi czytać książki. Staramy się właśnie tutaj ją przyzwyczajać do książek i czytamy jej bardzo ciężko, bardzo często jej czytamy książki. Mhm, tak? An An lubi czytać książki. Ostatnio An An interesują osy i kapelusze. Także osy i kapelusze, słuchajcie, są bardzo popularne. Mhm. Mhm. Dobra, co tutaj dalej? O wynajmie nieruchomości. Intelligent Investor, Inteligentny Inwestor, super książka właśnie o podejściu do inwestowania na giełdzie w spółki akcyjne. Mam chyba trzy różne wydania Inteligentnego Inwestora. Jak budować lojalność klientów. Tutaj jest Harvard Business Review. Mam podręcznik przedsiębiorcy, podręcznik menadżera, jak negocjować. Lean In, Sheryl Sandberg, która się przeniosła która tam w Facebooku i w Google pracowała i pomogła rozwijać właśnie przychody firmy z promocji i z promowania w internecie. Tak, tutaj co jeszcze mamy dalej? Tutaj mam o Chinach kilka książek. Mhm. O! An An, ale ładnie ustawiłaś książkę, tak? O! Tutaj mamy CEO Microsoftu, Satya Nadella, jedną książkę. O marketingu parę książek, o przedsiębiorczości mam dużo. O negocjowaniu mam. Jack Welch z GE, Blue Ocean Strategy. O nawykach, o zarabianie na akcjach, zarabianie na inwestowaniu w spółki właśnie akcyjne. Co jeszcze? Poszukiwanie doskonałości, też fajna książka. Do nauki chińskiego mam trochę książek jeszcze ze studiów. Xinpei tu ma jakieś książki o Chinach trochę, Chiny w kolejnych 30 latach. Mhm. Tak, o marketingu. Tutaj co jeszcze mam?
Tu jeszcze mam jakieś. An An. Czekaj, nie ma tu miejsca, tutaj mało miejsca mamy, dobra? Czekaj, pójdziemy dalej jeszcze. Zobaczymy, jakie książki są tutaj. O, zobacz, jak Anna ustawiła. Anna ustawiła pięknie. O, Xinpei tutaj ostatnio czyta książki o rodzicielstwie. Chodź tutaj, An An. Chodź. No, także tu wam pokazałem tą główną część naszej biblioteki tutaj domowej, jaką mamy. Czekaj, tu jeszcze pokażemy. No, także teraz jeszcze mam drugą, jeszcze mam tutaj takie fajne książki. Ej, chodź tutaj, chodź do taty. Tutaj jeszcze mam fajne książki właśnie w grubej oprawie, to sobie tutaj włożyłem pod telewizor. Chodź, An An, tutaj, chodź. Chodź do taty. Tutaj co mamy? O, jeszcze tutaj mamy takie w fajnych oprawach. Właśnie Inteligentny Inwestor, super książka o inwestowaniu w spółki akcyjne. Polecam bardzo, każdy poleca. Steve Jobs. Jak alokować kapitał, jak budować portfolio. Tutaj super książka o tym, jak zmieniać dobre firmy w najlepsze firmy. Nike, Huawei książka Kiyosakiego napisana razem z Trumpem, bardzo fajna. Why We Want You to Be Rich, dlaczego chcemy, żebyś był bogaty. Dave Ramsey, tutaj też fajna książka. Richard Branson. O Hiltonach książka, jak właśnie budować imperium hotelarskie. CEO z Disneya, The Ride of the Lifetime. No, i także tutaj mam takie właśnie fajne. Też z Harvard Business Review odnośnie tworzenia wartości w nowej gospodarce. No, także tutaj mam ile? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Mam takich fajnych książek w grubej oprawie. Tak, An An? Tata ma dużo książek, tak? An An będzie czytać w przyszłości książki, tak? Tak! An An już zaczęła czytać. Jeszcze wam pokażę w jednym miejscu, jakie mam. Tutaj, jakie tu mam. Jakie tu mam fajne. Jack Welch o wygrywaniu. Tutaj mam jeszcze o strategii korporacyjnej z Harvard Business Review. Adam Smith, tutaj klasyk. Klasyk, klasyk.
Czekaj, o, Warren Buffett, tutaj jest fajna, krótka książka o tym, jak inwestować w akcje. Google, książka o Google, Starbucks, tak? Mhm. O, Seth Godin, świetny autor odnośnie książek o marketingu ze Stanów. Ósmy nawyk, też fajna książka. Mhm. Trump. No, kilka książek mam Donalda Trumpa, Kiyosakiego mam też, te właśnie klasyki z książek, klasyki i tak dalej. No, An An. O, tutaj właśnie nie daję książek na samym dole półki, bo An An mi tutaj ściąga wszystko i rozrzuca. Dobra, to tyle. Także wam opowiedziałem dzisiaj o tym, jaką mam, o mojej bibliotece tutaj właśnie domowej, która składa się głównie z książek biznesowych po angielsku w 99%. Jakieś tam po chińsku też mam, po polsku mam chyba jedną czy dwie, większość właśnie czytamy po angielsku o biznesie. Dobra, na razie. Tak, cześć!